I z tego właśnie względu wiele osób nie jest w stanie wypracować nigdy, uwidocznić swoich mięśni brzucha.
Dieta dostarczająca około dwa tysiące trzysta kilokalorii dziennie.
Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i dzisiaj przeanalizujemy sobie gorący temat, ile muszę trenować, żeby zobaczyć mięśnie brzucha, żeby odsłonić mięśnie brzucha, pokazać kaloryfer. Jest to co prawda nieprecyzyjnie postawione pytanie, bo to nie trening będzie wpływał na to, czy my mięśnie brzucha zaobserwujemy u siebie, a to, jaki procent tkanki tłuszczowej uda nam się uzyskać. I właśnie na to postawimy sobie główny nacisk w dzisiejszym nagraniu. Co prawda, jeżeli będziemy trenować mięśnie brzucha, będziemy sprawni, będziemy silni, a mięśnie, które zostaną odsłonięte, będą miały bardziej trójwymiarowy, e, efektowny wygląd. Natomiast to właśnie obniżanie poziomu tkanki tłuszczowej to jest klucz i my zajmiemy się na liczbach właśnie dochodzeniem do odpowiednio niskiego poziomu tkanki tłuszczowej.
Ostatnio na naszej zamkniętej grupie zadałem pytanie o bieżący stan otłuszczenia i dominowała odpowiedź wskazująca średni poziom otłuszczenia, a ten plasuje się między piętnastoma a dwudziestoma procentami tkanki tłuszczowej w ciele. Osoba dysponująca średnim poziomem otłuszczenia nie ma nadwagi, a swój zapas energii w postaci tkanki tłuszczowej jest w stanie zakamuflować często ubraniami. Jednak obserwując swoją sylwetkę widzi sporą ilość tkanki tłuszczowej wokół pasa, a już na pewno nie widzi swoich mięśni brzucha. Oczywiście te znamiona są dosyć szacunkowe, tak jak i to, że zbliżając się do dziesięciu procent tkanki tłuszczowej mamy gwarancję uwidocznienia się mięśni brzucha, e, nawet gdy te nie są rozbudowane, ale zazwyczaj to po prostu działa. W przypadku miażdżącej części mężczyzn tak po prostu będzie. Jednak nieważna jest tutaj zegarmistrzowska precyzja, a śledzenie trendu ustawiającego nas na właściwym torze. Twoim celem jest kaloryfer. A widzisz w lustrze na przykład odstający brzuch, boczki nad biodrami, no to musisz trzymać się diety z deficytem. Bo skoro przykładowo ważysz osiemdziesiąt pięć kilo i dla uśrednienia twój poziom tkanki tłuszczowej oscyluje wokół wartości siedemnastu procent, to wiedz, że musisz pozbyć się około siedmiu procent bieżącej masy ciała, a stanowi to sześć kilogramów tkanki tłuszczowej. Jeżeli w tym czasie rozbudujesz mięśnie, osiągając niższy spadek na wadze, i tak będziesz blisko właściwej wartości. Jednak dalej rozmawiamy tutaj o sześciu kilogramach tkanki tłuszczowej, która musi zniknąć, która wbrew pozorom jest bardzo dużą ilością i jest związana z dostarczeniem lekko ponad pięćdziesięciu tysięcy nadmiarowych kalorii, e, których organizm nie był w stanie przetworzyć na bieżąco. Czyli po prostu regularnie przejadając się, akumulujemy tkankę tłuszczową i nie przepalisz tego w tydzień. Jednak szczęśliwie składa się, że przyjmując konkretny cel, jesteśmy w stanie zrekomponować naszą sylwetkę dużo szybciej niż ją psuliśmy.
Tymczasem poproszę o łapkę w górę pod materiałem i zabieramy się za konkretne liczby.
Żeby z punktu wyjścia, jakim jest średnie otłuszczenie, spalić sześć kilo tłuszczu, a nie pozbyć się mięśni, świetnym rozwiązaniem będzie deficyt na poziomie pięciuset kilokalorii każdego dnia.
W przypadku osoby ważącej około osiemdziesięciu pięciu kilogramów taki efekt zagwarantuje dieta dostarczająca około dwa tysiące trzysta kilokalorii dziennie, biorąc pod uwagę, że stosujący taką dietę ma aktywność na średnim poziomie. To pozwoli wygenerować stabilny spadek tej tkanki, której chcemy się pozbyć, czyli spadek tłuszczu na poziomie jednego kilograma w ciągu piętnastu i pół dnia, e, akumulującego się codziennie deficytu, czyli każdego dnia dodajemy taką małą cegiełkę w postaci tego, że jemy mniej, żeby nasza tkanka tłuszczowa znikała, bo z naszej tkanki tłuszczowej ta deficytowa energia, e, będzie tworzona do tego, co robimy na co dzień. Czy trenujemy, czy nawet nie trenujemy i gapimy się w sufit. Jeżeli jest deficyt, będzie spalała się tkanka tłuszczowa. Szczęśliwie się składa, że w trakcie odchudzania musimy skorzystać z nieco mniejszej puli energii niż ta niezbędna do przyswojenia dodatkowego kilograma tkanki tłuszczowej, no ale to jest wątek poboczny. Co więcej, przypominam, że dalej posługujemy się uproszczonym schematem odnoszącym się do niezaburzonych warunków laboratoryjnych i w praktyce proces ten może potrwać odrobinę dłużej lub odrobinę krócej, czyli dziewięćdziesiąt dni.
Jednak żeby było śmieszniej, a może po prostu trudniej i z tego właśnie względu wiele osób nie jest w stanie wypracować nigdy, uwidocznić swoich mięśni brzucha.
dziewięćdziesiąt dni na deficycie bez przerwy potrafi nadmiernie wyeksploatować nasze ciało. Dlatego też niezbędnym jest stosowanie przerwy podczas odchudzania zatrzymującej okresowo proces spalania tkanki tłuszczowej, jednak pozwalającej zachować werwę, e, zdrowie na polu pracy układu hormonalnego i pozwalającego ze zdwojoną siłą kontynuować pożądany proces, czyli znowu spalanie tkanki tłuszczowej. To tak zwane zero kaloryczne, czyli okres, w którym przestajemy się głodzić, a jemy tyle kalorii, ile potrzebuje nasz organizm. Wprowadzanie takiej kontrolowanej przerwy w odchudzaniu uprzedzi napady nadmiernego łaknienia lub przemęczenie, które leżą o krok od kompletnego porzucenia planu tuż przed, e, unaocznieniem efektu. I tak to niestety często się dzieje, dlatego też więcej osób jest zrezygnowanych, nigdy nie zobaczyło swoich mięśni brzucha, niż właśnie wyeksponowało raz a dobrze kaloryfer. Ja, nauczony doświadczeniem na bazie nadzorowania przemian sylwetek wielu osób, propaguję tydzień przerwy po każdym miesiącu redukcji i redukcję nie dłuższą niż, uwaga, sześćdziesiąt dni. Jedynym wyjątkiem jest nadwaga, bo wtedy im dłuższa redukcja, tym lepiej, ale jeżeli odchudzamy się ze średniego lub średnio wysokiego poziomu tkanki tłuszczowej, to nie więcej niż sześćdziesiąt dni. W praktyce odchudzasz się miesiąc, zrób tygodniową przerwę, aby nie sprowokować porzucenia diety z deficytem. Odchudzasz się dwa miesiące, zrób dwa tygodnie przerwy po takim właśnie procesie. Dokładny opis procesu skutecznego spalania tkanki tłuszczowej z zachowaniem jak największej ilości masy mięśniowej znajdziesz opisany krok po kroku w mojej książce Sylwetka plażowa, która w formie fizycznej, jak i cyfrowej jest dostępna stale i niezmiennie na stronie trener t v kropka p l lub zdrowa forma kropka p l. Zapisz to sobie, żebyś głupio nie błądził, kupując bezużyteczne suplementy na spalanie tkanki tłuszczowej, tylko zrobił formę raz a dobrze. W praktyce odsłanianie mięśni brzucha nie jest trudne, ale wymaga zaplanowanego harmonogramu działania i nie jest niczym innym jak konsekwentnym dokładaniem cegiełek w postaci niższego poziomu tkanki tłuszczowej. Redukuj, Rób przerwę, oceń swoją sylwetkę. Masz widoczny kaloryfer? Gratulacje. Nie masz? No to zrób kolejną redukcję zakończoną znowu zerem kalorycznym, czyli okresem jedzenia więcej. Masz widoczny kaloryfer? Dalej nie? Biorąc pod uwagę na przykład wyższy poziom tkanki tłuszczowej, e, wyjściowo, wyglądasz prawdopodobnie o niebo lepiej, ale pracuj dalej. Czyli znowu po przerwie kolejna redukcja. Uśredniając, mając przeciętny poziom otłuszczenia, odsłonięcie mięśni brzucha zrobisz w dziewięćdziesiąt dni, a już po sześćdziesięciu dniach będziesz wyglądał znacznie lepiej. Przypominając eksperyment z poprzedniego roku, w sześćdziesiąt dni udało mi się pozbyć nie cztery kilogramy, a nawet sześć kilogramów. E, pomocny był tutaj co prawda wyjściowo wyższy poziom tkanki tłuszczowej, dzięki czemu waga spadała szybciej, bo im więcej ważymy, tym na szybsze efekty możemy liczyć. Jednak obserwując finalny efekt spalenia sześciu kilogramów tkanki tłuszczowej, to nie był jeszcze widoczny kaloryfer, a coś, co go zwiastowało. Dopiero kolejne dwa kilogramy pozwoliły odsłonić mięśnie brzucha. Tobie odchudzanie może udać się szybciej lub wolniej, lub w ogóle, jeżeli obierzesz nierealistyczne założenia. Jednak uniwersalną zasadą jest to, że żeby uwidocznić mięśnie brzucha, musisz mieć odpowiednio niski poziom tkanki tłuszczowej, bo tłuszcz w tym momencie przykrywa twoje mięśnie brzucha. Jak dotrzesz do dziesięciu procent tkanki tłuszczowej w ciele, będziesz widział mięśnie brzucha. Może będą miały inny kształt niż na przykład u jakiegoś modela fitness, może będą się prezentowały mniej imponująco, może bardziej imponująco, natomiast niski poziom tkanki tłuszczowej to niezbędny warunek do tego, żeby mięśnie pokazywać. A żeby dotrzeć do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, musimy nie tyle co poznać własny organizm, ale poznać jego ograniczenia na polu takim, że, że jeżeli plan będzie zbyt eksploatujący, po prostu nam się nie uda.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że to wideo rozjaśniło Wam parę kwestii. Widzimy się niebawem na kanale. Do zobaczenia. Cześć!